Jak długi powinien być podcast? To pytanie nurtuje najtęższe głowy, które podcastami zajmują się profesjonalnie. Nie dziwię się więc, że i tu to pytanie się pojawiło. Ale niestety nie mam dobrych wieści. Idealny czas podcastu, który zadowoli wszystkich, po prostu nie istnieje. Dlaczego? Bo ilu odbiorców naszego podcastu, tyle gustów i preferencji. Ja na przykład jadę do pracy metrem 20 minut, więc dla mnie idealny czas to właśnie czas do 20 minut, bo lubię wysłuchać materiału od A do Z, a słucham go najczęściej w drodze do pracy. Gdy ktoś jedzie 40 minut albo biega 40 minut, woli podcast dłuższy. Ale znam też takich, którzy nie lubią długich form i wybiorą tylko materiał, który obejrzą na przykład przy parzeniu kawy w pracy. To jest możliwe, bo jak już ustaliliśmy we wcześniejszych materiałach, podcastem może być nawet krótki cykl, który ma do 2 minut, jak właśnie ten materiał. Do tematu możemy podejść z innej strony, na przykład naukowej, bo na rynku istnieje wiele badań dotyczących chociażby utrzymania uwagi czy też koncentracji. Wynika z nich, że potrafimy się skupić na angażującej nas treści od 15 do 20 minut. Ale czy zawsze? No właśnie nie, bo jeśli mamy się czegoś nauczyć i słuchamy podcastu, który dostarcza nam zaawansowanej, bardzo konkretnej wiedzy, naszpikowany jest informacjami, danymi, to taki materiał powinien być krótki, bo nasz mózg tego nie ogarnie, a mamy przecież ograniczone możliwości poznawcze. Ale jeżeli jest to dla przykładu success story twojego gościa, który dodatkowo jest doskonałym mówcą, to podcast taki może mieć nawet godzinę i nie będzie męczył. W podcaście nie długość, a jakość, a materiał, temat jest najważniejszy. Podcast ma być wyczerpujący, nieprzegadany, a co za tym idzie, nie może on być nudny. Słowem, należy znaleźć złoty środek. By go znaleźć, trzeba eksperymentować. Na dziś to już wszystko. Więcej w kolejnym odcinku, premierowo w każdą środę do porannej kawy. Nie zapomnij o dzwoneczku i subskrypcji.